Informacje były wykorzystywane w przygotowywaniu zamachu na papieża.
Proszę pani, jeśli ktoś strzela,
Informacje polityczne, analizy, charakterologiczna analiza.
no pani za daleko idzie. No, jeśli Ali Akcza strzela, jeśli Ali Akcza strzelał, to musiał wiedzieć, jak wejść tam i tak dalej.
Jak to za daleko? To się sprowadza do konkretów. Pan ogólnikami mówi. Tak.
Tak.
Dokładnie.
Dobrze, ale to jest już logistyka.
Ale
Natomiast wcześniej jest tak zwana analiza polityczna. Czy nie uważa pan, że zagospodarowany przez Kreml pana osobisty urobek, informacje, które pan pozyskiwał między innymi od księdza Ksawerego Sokołowskiego, idą do Moskwy i tam na podstawie tych informacji podejmowane są decyzje.
tak.
Zabijemy papieża lub nie zabijemy papieża.
Absolutnie. Moich takich informacji nie było.
A skąd pan wie, że te wszystkie informacje...
Ale dlaczego? Bo ja wiem, jakie informacje zbierałem.
Dobrze, a czy sądzi pan, że wszystkie ta układanka, te puzzle, te wiele, wiele donosów razem stworzyły pewien obraz, w którym szefostwo KGB uznało, ponieważ sytuacja polityczna jest taka, ponieważ mamy ze naszych źródeł informacje, które pokazują nam, że nie ma innej możliwości, trzeba podjąć kroki radykalne i wtedy podjęto decyzję o zamachu.
Ale jeszcze Ja panu coś powiem, panie redaktorze. Pan na pewno będzie w stanie zdobyć pewien dokument.
No postaram się, jeżeli nie został zniszczony przez pana kolegów.
Tak. Sądzę, że nie, bo jest świadek na istnienie tego dokumentu. Gdy pracowałem już w Urzędzie do Spraw Wyznań, to zajmowałem się wypracowaniem nowej polityki i praktyki wyznaniowej, bo tamta była już nieaktualna, głupia, bezsensowna, niepotrzebnie nękano Kościół. I dlatego, będąc dyrektorem Zespołu do Spraw Kościoła Rzymskokatolickiego w Urzędzie do Spraw Wyznań w latach 86-90, no miałem duży wpływ na to, jakie informacje z Urzędu do Spraw Wyznań mogły kształtować politykę najwyższych władz w stosunku do Kościoła w Polsce i do Stolicy Apostolskiej. I w swoim czasie, na podstawie tych moich jak gdyby analiz, ocen, podjęto decyzję o tym, że trzeba zmienić politykę w zakresie budownictwa sakralnego i kościelnego, czyli bez zezwoleń i tak dalej. Potem zrezygnować z dekretu z 1956 roku, chodzi o nominację biskupie, proboszczów, organizację.
To my wiemy.
Ale niech pan poczeka.
O jaki dokument chodzi?
O to jaki dokument? Właśnie. Gdy Gorbaczow był już u władzy, tak się złożyło, że ja na podstawie moich doświadczeń watykańskich, i to jest argument właśnie na moją tezę, opracowałem dokument, który się nazywał Strategia i taktyka Stolicy Apostolskiej we współczesnym świecie. To był dokument taki dość duży, no nie wiem, kilkanaście dobrych stronic. I tam stawiałem taką hipotezę, że w obliczu tej sytuacji Jaka jest w tej chwili we współczesnym świecie, punkt ciężkości działania katolickiego przełożył się na kraje trzeciego świata, prawda? Tam, ale kilka tez, bo to wie pan...
No dobrze, ale pan mi opisuje jakiś... Tak. Dobrze, tylko
Ale teza na tezę, a ja panu odpowiem tezą na tezę.
Proszę, ale proszę nie przerywać,
Pana
Dobrze,
bo to
kolega,
dokończ do kropki.
nie ma sensu.
Pozwól pan dokończyć.
Pani Basiu, tak? Pani Basiu,
Ewa.
powiedzmy, no, wszystko jedno.
pani Ewa,
Pani redaktor.
Skraca dystans, tak.
pani redaktor, świetnie.
Może być Basia.
Nie, nie.
Ale świetnie.
Dobrze, nie, zostawmy te krzywdości.
Dobrze wyszkolony.
Dokończmy ten, ale to jest dokument, który powstaje po 86 roku. Natomiast nas interesuje wydarzenia związane z księdzem Isakowiczem Zalewskim.
Tak.
To jest połowa lat 50., kiedy jest zatrzymywany przez UB, nękany, tak jak pan powiedział, nękany, to jest pana słowo.
Ale to jest... Ale...
I dzisiaj pan nęka tego kapłana odszkodowaniem, procesem sądowym.
Nie, bo ja go prosiłem, żeby odwołał te słowa. No. Bo ja naprawdę nie zbierałem tych informacji, nie znałem proroka, nie wiem, kto to jest. I dlatego prosiłem go, pisałem listy, ma te listy, udostępnię Państwu w tej chwili, sprawy nie było, to ja to wszystko udostępnię.
Ale jeśli pan pozwoli jedno zdanie, ja tylko powiem panu jedno zdanie.
Ale go prosiłem, no. Ja nie chciałem.
Pana kolega z resortu napisał pracę magisterską na temat Kościół katolicki jako zagrożenie dla państwa polskiego.
Tak.
I ja śmiem twierdzić, że pan
To głupi był. To był głupi kolega, no.
że pan zbierał te informacje nie po to, żeby polepszyć relacje Kościoła z państwem, tylko żeby ten Kościół zwalczać.
Ależ.
I w związku z tym odpowiada pan, tak, znowu,
Nie, proszę pani. No znowu. To pani teza, to pani teza.
Nie, ale to jest teza, która ma pewne argumenty historyczne.
możliwe.
No.
Ale proszę państwa.
Czy ksiądz Suchowolec, ksiądz Niedzielak, to są wszystko rzeczy już, które mają miejsce, to są
No dobrze, ale ja nie mogę brać odpowiedzialności.
Może pan i nawet pan musi, dlatego że pan firmował swoim
morderstwa, które mają miejsce.
Jeśli państwo tak
nazwiskiem.
Nie, nie, przepraszam.
uważacie,
Pan mówi, że od 86
biorę, no.
Gdyby pan wstąpił do III Rzeszy, też by pan nie brał
roku. Przepraszam.
Nie, no, bez przesady.
odpowiedzialności za to. Dlaczego bez przesady? To był taki sam aparat represji.
Dobrze,
To też by pan nie brał.
ale słuchajcie państwo, rzecz polega na tym, no. No popatrzeć trzeba na człowieka indywidualnego, co on zrobił złego, co dobrego, wyważyć tego.
To indywidualnie, jakie informacje od księdza Sokołowskiego pan zbierał? Trzy konkretne informacje, jakiekolwiek.
Na temat perspektyw normalizacji stosunków państwa-kościół.
Czyli on przychodził i powiedział panu o perspektywach normalizacji?
Nie, to nie jest tak, że ktoś przychodził. No, spotykaliśmy się, rozmawialiśmy, co trzeba zrobić, żeby te stosunki
Dobrze.
Czyli...
Dobrze.
polepszyć, prawda?
Czy wśród tych
Aha.
Teraz stosunki, no i pani się śmieje.
informacji... Dobrze. Nie, nie, nie.
Bo ja wiem, jakie były raporty agentów,
Przepraszam. Mam jedno pytanie, czy...
A na pewno nie zbierałem informacji typu kto z kim sypia i gdzie.
więc... Na pewno nie.
Nie, dobrze, a mi jedno pytanie. Ale czy pytał pan księdza Sokołowskiego, co robi ten młody student Radosław Sikorski, który mieszka w Domu Polski wtedy w Rzymie?
Na pewno.
Ale ja nie wiedziałem, że on tam w ogóle mieszka.
Nie wiedział pan o tym?
A dlaczego miałem wiedzieć? Niech pan sobie wyobrazi, że no Rzym to jest duże miasto, prawda? To nie Warszawa, tak?
Okej, ale krótko. Nie wiedział pan, że Radosław Sikorski mieszka w Domu Polskim?
No nie, no skąd w ogóle, no tak, nie,
Czy nie pan?
Skąd?
no ja w ogóle nie wiedziałem, nie miałem.
I z Tomaszem Turowskim też pan nie miał kontaktu?
No naprawdę nie miałem. No. Ale, no i pan może wierzyć,
Nie, no ja uznaję, przyjmuję to do wiadomości.
albo pan może nie wierzyć, ale ja miałem na ogół kontakty z kurialistami na wyższym szczeblu, proszę zrozumieć. Ja przez rok czasu pełniłem funkcję kierownika zespołu do spraw stałych roboczych kontaktów ze Stolicą Apostolską, gdy minister Kuberski był chory cały rok w kraju.
Tak, ja pytałam pana o trzy pozyskane informacje, przykłady konkretnych informacji, bo rozmowy na temat perspektyw to pan może sobie mówić tutaj do kogoś, kto...
Więc ja miałem na wysokim... No znowu, czy pani jest...
Konkretne, ja proszę pana o trzy konkretne, żeby powiedział pan, jaki był charakter pana pracy.
Czy
Trzy konkretne informacje pozyskane na przykład od księdza Sokołowskiego.
trzy konkretne informacje, tak?
Tak.
A czy pani pamięta, co pani robiła 30 lat temu?
A to było kilkadziesiąt lat pana pracy, czy kilkanaście lat pracy.
No dobrze, to skoro pan nie pamięta takich rzeczy,
Nie. A ja...
Że pan teraz nie pamięta.
to skąd pan może dzisiaj z pełną...
Ogólnie, generalnie, prawda?
Tak, dobrze, to w takim razie...
A natomiast pani żąda szczegółowych informacji konkretnych.
Dobra, ale czy informacja, czy pan znał proroka, czy nie znał proroka, czy jest informacją, no ale być może skoro pan tamtych rzeczy nie pamięta, bo być może panu też się to myli, może jednak pan znał proroka i...
No nie znałem, no. Ale nie, panie redaktorze, panu odpowiem. Oficer, który prowadzi źródło, on dokładnie zna jego nazwisko, imię, miejsce, sposób łączności, czyli telefony, adres zamieszkania i tak dalej, i tak dalej. I jest w pełni świadomy, że to właśnie to źródło tak a tak się nazywa.
I to pan pamięta.
I to ja pamiętam w stosunku do źródeł, które prowadziłem.
Rozumiem. A jakieś przykłady informacji? Chodzi o naturę pana pracy. Przykłady pozyskanych informacji.
Więc pani powiem. Perspektywy normalizacji stosunków.
Nie, to nie jest informacja, przykład informacji, o której pan raportował dalej.
No i na przykład była wypowiedź kardynała takiego a takiego, że dobrze, za 2 lata normalizujemy stosunki. Ja mówię przykładowo, prawda?
Czyli ktoś spisał wypowiedź kardynała i przyniósł do pana, tak?
Nie to, że spisał, nikt nie spisywał, to było podpowiedział,
Ale powiedział, tak?
Dobrze, czy interesował się pan tym, jaka jest polityka Watykanu wobec krajów Związku Radzieckiego i...
tak. No. Nie, to mnie nie obchodziło. W ogóle nie obchodziło.
Nie obchodziło pana ten odcinek.
Nie.
A to, jakie są nastroje w Polsce po zamordowaniu księdza Jerzego Popiełuszki?
A, widzi pan, to jest ciekawa rzecz. Ja już byłem w kraju od roku, jak zamordowano księdza Popiełuszkę. Bo ja wróciłem 15 października 1983 roku. A ksiądz Popiełuszko był już i wtedy za parę miesięcy, bo nie chciano mnie przyjąć do pracy tam, gdzie pracowałem przed wyjazdem, bo nie miano zaufania, to powiem pan szczerze. Z uwagi na te informacje, które ode mnie przychodziły z Watykanu. Były pewne wątpliwości co do mojej lojalności. Tak było. I dlatego przez kilka miesięcy ja nie wiedziałem, gdzie będę pracować. Wreszcie sam powiedziałem, że ja nie chcę tam pracować i że proszę o wyrażenie zgody na przeniesienie się do Urzędu do Spraw Wyznań albo do MSZ.
Do którego roku był pan członkiem PZPR?
Znowu. No, panie redaktorze, naprawdę to nie jest ważne.
Ale nie, ważne jest, czy był pan członkiem PZPR-u w latach 80.
Byłem, tak jak wielu innych, no i
Tak,
Okej.
tak.
ale pytamy o pana, nie o wielu innych, tylko o pana. Do którego roku?
Byłem szeregowym członkiem, no chyba do końca, chyba do końca.
Tak, rozumiem, ale do którego roku?
Ale czy, jeśli pani jest członkiem jakiejś organizacji, czy to znaczy, że pani jest aktywistą?
Jeśli to jest organizacja... Nie, ale jeśli to jest organizacja przestępcza, to firmuję, to jakby biorę współodpowiedzialność.
No ale... A proszę, znowu, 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 znowu pani mówi...
A pan nie wie, że SB była organizacją przestępczą? Pan to nie wie.
Teraz dowiaduję się, nie od pani, tylko no, z tych publicystycznych stwierdzeń.
Teraz się pan dowiaduje od nas. Aha. A po morderstwie księdza Popiełuszki nie zorientował się pan o tym?
No i znowu. A może wróćmy do tej problematyki watykańskiej, skoro mam...
Nie, nie, mówimy...
Nie, nie. To inaczej.
Ale kto według pana zamordował księdza Popiełuszka?
Nie wiem. Nie wiem.
Ale przed chwilą, a nie, ale przed chwilą, nie,
A skąd ja mogę wiedzieć? Gdybym wiedział.
Nie sądzi pan, że SB, tak?
przed chwilą pan mówił, że pan, przed chwilą pan powiedział, że pan pozyskał pewną informację bardzo ważną,
Ale są różne wersje.
A jaka jest inna wersja?
która, no nie, no,
A to pan nie czytał?
Czytałem.
nie, no przed chwilą, przepraszam, przed chwilą pan powiedział, przed chwilą pan powiedział, że pozyskał pan pewną informację, która wskazywała, że jest to prowokacja w obrębie władzy, czy pewna rozgrywka w obozie władzy.
No. To niech pan poczyta w internecie, to jest napisane. Tak. Tak.
No to jednak pan tą sprawę zna również pewne niejawne informacje, które był na...
Nie, nie, panie redaktorze, uściślimy. Jeden z sekretarzy prymasa składał mi wizytę, jak wielu innych i biskupów, i na różnych stanowiskach, bo był dialog w Urzędzie do Spraw Wyznań między państwem a Kościołem. No i pod wrażeniem tego, co się stało, mówi do mnie, no niekoniecznie, naprawdę.
Taki trochę dialog pod przymusem, ale to... Bo oni przychodzili tak z własnej woli do
Tak, załatwiać różne sprawy, uzyskać zgodę na to, na to, na to, prawda.
I wtedy prowadziliśmy ten dialog.
Ale proszę Państwa, proszę naprawdę zobaczyć, ile w aktach, w archiwum akt dawnych, ile jest moich zgód na takich liberalnych bardzo, na wóz tam różnych produktów i tak dalej.
Dobrze. Czy ja mogę? Dobrze. Widzę, że pan ma dużo informacji. Czy ja mogę pana poprosić telefon, byśmy się umówili na wywiad, taki dłuższy, w warunkach bardziej komfortowych, co?
Chętnie, ale to tam świetnie.
Ma pan jakąś wizytówkę swoją? Albo czy mogę do pana telefon?
Nie wiem, ale może wie pan co, później, bo nie chcę, żeby to publicznie, to niech pan zostanie.
Okej.
Chętnie z panem porozmawiam, bo naprawdę nie mam nic do ukrycia.